Hej, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ariowit. Dzisiaj przeczytamy sobie tekst, właściwie dekret Aleksandra Macedońskiego mówiący o tym, że rasa Słowian jest suwerenna i że należy ją wspierać. Ogólnie dziwi mnie to, że Aleksander Macedoński wydał taki dekret. No kiedyś to znaliśmy swoją wartość i tożsamość i wiedzieliśmy wiele rzeczy, nie to co teraz. I to jest ciekawe. I chciałbym wam to przeczytać, żebyście zobaczyli o tym dekrecie i że rasa Słowian jest suwerenna. Zaczynamy w takim razie czytanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, napiszcie komentarz. Zaczynamy. Zgodnie z obecnym międzynarodowym aktem prawnym na podstawie dekretu Aleksandra Macedońskiego wszystkie instytucje i władze istniejące na Ziemi są zobowiązane wspierać szlachetną rasę Słowian jako suwerenów w tworzeniu własnych organów zarządzających. Świadomość tego daje nam prawo wymagać tego w sądach i urzędach. Suwerenny, wielonarodowościowy naród jest jedynym źródłem najwyższej władzy, składającej się wyłącznie z suwerenów, żywych mężczyzn i kobiet. W nagraniu zrobiłem publiczne obwieszczenie jako warunek energetyczny odrodzenia Ziemi dla Aria i rodów słowiańskich na mocy prawa dziedziczenia na podstawie dekretu Aleksandra Macedońskiego, datowanego na rok 324 przed naszą erą, przeniesionego z kategorii dokumentów historycznych do dokumentów ze statutem obowiązującego aktu prawnego z dniem 28 grudnia 2014 roku na całej przestrzeni określonej w statucie. W tym ogłoszeniu publicznym spełniłem energetyczny warunek prawa uniwersalnego, wolnej woli i darem mowy na mocy prawa dziedziczenia przekazanego mi i moim potomkom przez mój szlachetny ród Słowian, jako nosicielom i opiekunom najwyższego prawa uniwersalnego, zgodnie z którym mam niezbywalne, nietykalne, niezaprzeczalne i nabyte od urodzenia prawo wyrażania swojego głosu, słownie i na piśmie, zgodnie ze swoim sumieniem, godnością, honorem, dumą i pełną odpowiedzialnością za własne słowa i czyny. Opracowanie tłumaczenia dekretu Aleksandra Macedońskiego wraz z pełną dokumentacją historyczną, w tym mapy historyczne, było sporządzone w 2012 roku i zgłoszone do wszystkich instytucji z możliwością oprotestowania. W związku z brakiem jakiegokolwiek oprotestowania otrzymał status obowiązującego aktu prawnego w 2014 roku. Przedstawiam polskie tłumaczenie wybranych elementów opracowania ważnego z dniem 28 grudnia 2014 roku, który według mnie jest podstawą do zorganizowania referendum narodowego w związku z darowaniem do użytku wiecznego szlachetnej rasie słowiańsko-aryjskiej i jej spadkobiercom.
którzy pójdą ścieżką światła, przestrzeń, czyli ziemia, morza, oceany, powietrze i czas. Półkuli północnej do panowania, czyli posiadania z honorem i zarządzania zgodnie z dekretem Aleksandra Macedońskiego. Wybrane teksty z nagrania mojego publicznego głoszenia. Dobra, czytamy. Jako wolny człowiek, żywa kobieta, korzystając z prawa formalnego opublikowania swojej deklaracji samostanowienia i samoidentyfikacji w dniu 4 kwietnia 2021 roku publicznie i jawnie obwieszczam wszystkim wielkim córkom i wielkim synom wielkich rodów. Wolny człowiek, żywa kobieta oraz moje żywe dzieci jesteśmy potomkami i spadkobiercami dziedzictwa kulturowego i mowy naszego pierworodnego rodu, dobra moich przodków, do którego prawa sobie i swoim dzieciom roszczą. Pieczę nad dziedzictwem tym z honorem podejmuję. Mój szlachetny ród Słowian zamieszkuje na ziemiach Dearia planety Ziemia od wieków, od wielu tysiącleci. Prawidłowo. Na mocy prawa pierworodstwa przekazanego mi i moim potomkom przez mój szlachetny ród Słowian jesteśmy nosicielami i opiekunami najwyższego, niezbywalnego, absolutnego prawa naturalnego. Na mocy prawa dziedziczenia wraz ze wszystkimi rodami słowiańskimi posiadam, zachowuję z poszanowaniem do historii i bronię z honorem moją ojczyznę, ziemię Dearia i mowę daną na wieczność naszym szlachetnym rodom słowiańskim na podstawie. Biorąc pod uwagę, że większość Słowian na planecie Ziemia zamieszkuje współczesne państwa słowiańskie, w tym państwa mojego zamieszkania, gdzie udział Słowian według danych w 2002 roku wynosi Ukraina 96,4% i Polska 97,4%. Biorąc pod uwagę, że dekretem Aleksandra Macedońskiego od 324 roku przed naszą erą darowano do użytku wiecznego szlachetnej rasie aryjsko-słowiańskiej i jej spadkobiercom, którzy pójdą ścieżką światła, ziemia może okej. Niniejszym jawnie i publicznie obwieszczam, że uznaję absolutne prawo do wiecznych czasów szlachetnej rasy Słowian do panowania, czyli posiadania z honorem nad całą przestrzenią określoną w dekrecie Aleksandra Macedońskiego. Uznaję absolutne prawo szlachetnych Słowian do zarządzania całą przestrzenią zgodnie z dekretem Aleksandra Macedońskiego. Informuję, że wszystkie władze istniejące na Ziemi są obowiązane wystąpić do narodowej władzy rodów słowiańskich jako przedstawicieli szlachetnych Słowian o prawo do legitymizacji ich działalności na określonych ziemiach, a także o rozstrzygnięcie wszelkich kwestii związanych z prawnym wykorzystaniem tych ziem i ludności oraz zwrot wszystkiego, co należy do szlachetnej rasy Słowian. Informuję, że wszystkie instytucje i władze istniejące na Ziemi są zobowiązane wspierać szlachetną rasę Słowian jako suwerenów, W tworzeniu własnych organów zarządzających w celu przestrzegania dekretu Aleksandra Macedońskiego. Ogłaszam ustanowienie święta Odrodzenia Ziemi dla Ariów rodów słowiańskich w rok 25 stycznia każdego roku od 2021 jako Dzień Zwycięstwa, o czym uroczyście oznajmiłam publicznie tego dnia. Ogłaszam ustanowienie święta Odrodzenia Słowiańskich Rodów w dniu 28 grudnia każdego roku, począwszy od 2014 roku, daty przeniesienia dekretu Aleksandra Macedońskiego, status obowiązującego aktu prawnego. Ogłaszam przeniesienie terminu obchodów Nowego Roku z 1 stycznia na dzień przesilenia wiosennego 20 marca, jak to było w zwyczaju Słowiana. Dekret Aleksandra Wielkiego Macedończyka. Oryginał dekretu Aleksandra Macedońskiego z 324 roku przed naszą erą znajduje się w Watykanie, gdzie były gromadzone wszystkie ważne dokumenty. Dekret w oryginale napisany w starosłowiańskim języku na złotym pergaminie był kiedyś powielany na papierze w różnych językach i przekazywany ustnie. Następnie przez dłuższy czas ukrywany i zakazany. Tak bardzo chcieli zniszczyć ten kraj. Co oni zrobili z tym krajem? Tak potężny naród, <laughs> tak wspaniały i co zostało z niego? Kiedyś husaria. Jeszcze wspaniali ludzie i się skończyło. W 1551 roku dokument został wydrukowany najpierw w języku polskim, a następnie w innych europejskich językach. Znajdował się również w dokumentach Katarzyny Wielkiej. Najbardziej integralny tekst dokumentu jest podany w książce Historiografia imienia, chwały i ekspansji narodu słowiańskiego oraz ich królów i władców o wielu imionach, z wieloma królestwami i prowincjami. Jest to zbiór historycznych dokumentów przechowywany obecnie w rosyjskiej Bibliotece Państwowej, gdzie można zwrócić się o wydanie kopii wybranego dokumentu poświadczonej jako kopia autentyczna. To polecam uczynić każdemu słowiańskiemu rodowi jako podstawa swego statutu i prawa rodowego. Car Macedonii, władca monarchii przedstawiający przywódcę państwa greckiego, syn wielkiego Diaboga, przez Natawana obwieszczony właścicielem Augustowa i Braminów i Arbonów od wschodu słońca aż po zachód, od południa na północ, szlachetnej rasie Słowian i ich mowie, pokój na świecie i zdrowie od nas i od naszych potomków, którzy będą kontynuować naszą ścieżkę światła. Przed nami zawsze byliśmy wierni wobec prawdy, odważni w broni, jako nasi przewodnicy, potężni wojownicy. Dajemy wam za to obficie na zawsze całą część ziemi północnej aż do granicy ostatniego południa Włoch aż do gór perskich. Jest tak, że nikt nie śmiał tam przybywać, pozostać lub zamieszkać, oprócz tylko twój. A jeśli niektórym spodoba się osiedlenie, niech będą wam niewolnikami, a ich dzieci niech będą niewolnikami dla twoich synów. Został darowany w mieście Nowoaleksandrii, które zostało założone przez nas na wielkich Na wielkiej rzece Nil. W drugim roku z 10 naszego panowania, aby reprezentować nas przed wielkim Bogiem Iwiszem Marsem i Plutonem oraz bogini Wenery. Świadkami tego są szlachetny Alceta, nasz kanclerz i pozostałe 11 książąt, którzy po śmierci z braku aktu dziedzictwa zostawiamy spadkobiercami naszymi i całego wszechświata. Ten dekret umocowany jest jako jeden ze starożytnych zarządzeń, których żaden inny naród we wszechświecie nie posiada, na dowód odwagi ich przodków. Nie powinno być dziwne w ogłoszonym dekrecie wyrazy Slawona, a nawet Slawony, sławy, chwały, oznaczają chwalebne i sławne, wszystkie są tą samą esencją, jak zostało powiedziane powyżej. Miasto Agria, które istniało w Dakia, zostało stworzone tyliż Agrianami między górami Ema i Rodopy, sąsiednimi z Macedonią. Wybrane komentarze historyków i kulturoznawców wraz z tłumaczeniem komentarzy do tekstu Aleksandra Macedońskiego. Tłumaczenie własne. Dobrze, tutaj mamy powtórkę. Tutaj mamy takie tutaj potrzebujemy profesora, który będzie nam mówił. Nie potrzebuję profesorków. Dobrze. Pełny tekst dekretu Aleksandra Macedońskiego w pisowni rosyjskiej podaję tylko dla tych, kto potrafi zrobić lepsze tłumaczenie niż moje. Dobrze. Olga Puszczyk. Dobra. Okej, to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Myślę, że tekst ciekawy. I tak jak mówię, kiedyś znaliśmy swoją wartość. Co się stało? Dlatego chcieli nas zniszczyć. Znaliśmy Lechici, Ariowie, Słowianie. I przejście na katolicyzm było wielkim błędem. I co teraz mamy? Jakich mamy inteligentnych katolików w Polsce? Brawo wy, katolicy. Brawo wy. Dziękuję wam za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pa.